Kończymy nasz program Kręcioła. Żegnamy się ze wszystkimi internautami, bo także oglądacie nas i w ten sposób wiecie, kiedy te programy lecą. Ja tylko przypominam dla formalności, podajemy wam dni i godziny premier. Środa godzina 20:30, nasz koncert bożonarodzeniowy, część druga z Teatru Polskiego z roku 2000, ale te programy kręcą się przez cały tydzień, powtarzają się, a więc na pewno, jeśli nie traficie na godzinę 20:30 we środę, to na pewno traficie na inny dzień, inną godzinę i popłyniecie z tą muzyką. Obiecuję wam to serdecznie i solennie. A ja także na zakończenie przypominam, przygotowujemy dla was specjalny program sylwestrowy od godziny 10 do godziny 3 nad ranem będziecie mogli słuchać tylko i wyłącznie muzyki. Wszystkie najpiękniejsze nasze koncerty, zestawy teledysków takie do zabawy, trochę do odpoczynku, trochę do przygotowania się, aby wystrzelić ognie sztuczne i znowu do szalonej zabawy u nas na antenie OTV. Mało tego, tę muzykę możecie także słuchać przez internet w naszym radiu internetowym. Bawcie się dobrze, jeszcze wam nie składamy życzeń, ale pamiętacie, telewizja OTV kręci dobrze. Cześć, siema.
Wszyscy! Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy! Koncert bożonarodzeniowy! Wszyscy!